20 kwietnia odbędzie się pierwsza konferencja Elbląg Public Health. Dlaczego warto w niej uczestniczyć? Pytamy o to profesor Beatę Januszko-Giergielewicz z Akademii Medycznych i Społecznych Nauk Stosowanych w Elblągu.
Pierwsza konferencja Elbląg Public Health przed nami. Jaka jest idea, jaki jest cel tego spotkania?
No, trwają gorące przygotowania, czujemy kalendarz, który szybko płynie. Cel właściwie powstał niespodziewanie dla nas wszystkich na uczelni, ponieważ w momencie otwarcia kierunku lekarskiego na elbląskiej uczelni powstała duża dyskusja, gorąca dyskusja w mediach dotycząca potencjalnego poziomu kształcenia w mniejszych uczelniach, nie takich, które robią to standardowo od wielu, wielu lat. Postanowiliśmy, a właściwie to też wszyscy od nas chyba tego oczekiwali, że być może my podejmiemy taką pałeczkę do wspólnej dyskusji, zainspirujemy ją, w jakim kierunku powinny iść zmiany na uczelniach, które będą kształcić przyszłych lekarzy. Mam na myśli poziom kształcenia. My oczywiście wiemy, że to jest wielki zaszczyt, uruchomienie takiego kierunku, ale mamy też wielką odpowiedzialność, która spoczywa na naszych barkach i w związku z tym jesteśmy zainteresowani otwartością na różne pomysły, różne koncepcje i myślę, że w trakcie naszego spotkania dojdzie do takich przynajmniej, no jeżeli nie ustaleń, to inspiracji na przyszłość, w którym kierunku prowadzić ten proces, żeby poziom był optymalny i zadowalający.
Na jakie jeszcze pytania będziecie starali się poszukać odpowiedzi? Jakie tematy będą poruszane podczas prelekcji?
Część edukacyjna, tak jak wspomniałam, będzie poświęcona jakości kształcenia na kierunkach lekarskich, nie tylko w dużych, ale również w mniejszych uczelniach. Natomiast bardzo istotnym ramieniem naszej konferencji będzie też uczestnictwo części profesjonalistów skupionych wokół opieki zdrowotnej. Mam tu na myśli lekarzy, pielęgniarki, ratowników, fizjoterapeutów, wszystkich tych, którzy też ten trudny teraz proces dźwigają na własnych barkach i są zainteresowani, żeby przyszły następne pokolenia, które po prostu będą stanowiły ulgę w ciężkiej pracy, ponieważ jak wiemy, mamy kryzys, głęboki kryzys kadr, więc tak troszeczkę dokonaliśmy takiego zaczynu intelektualnego, połączyliśmy różne aspekty do dyskusji, bo chcielibyśmy też znaleźć taką odpowiedź od strony właśnie personelu, który pracuje, jak oni postrzegają ten system kształcenia, czy on już wymaga jakiegoś wsparcia.
Konferencja jest podzielona na część sesyjną, jak i warsztatową. Czemu będą poświęcone warsztaty?
Bardzo cieszymy się z tej części konferencji. Już dziś serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w sesji, która ma na celu wymianę doświadczeń właśnie w tych atrakcyjnych systemach kształcenia, w telemedycynie, w właśnie wirtualnych systemach kształcenia, takich jak pacjent symulowany.
Również dotyczy to miękkich umiejętności, nie tylko twardej medycyny zero-jedynkowej, ale korzystania też z nowoczesnych, innowacyjnych metod w nauczaniu psychologii, części takiej może bardziej do tej pory duchowej, ale proszę mi wierzyć, że tak technika idzie do przodu, jest bardzo szeroka oferta również w tym obszarze edukacji.
Do kogo adresujecie, kogo zapraszacie na konferencję i dlaczego warto wziąć w niej udział?
W pierwszej kolejności zapraszamy edukatorów, praktyków, edukatorów, lekarzy, pielęgniarki, fizjoterapeutów do dyskusji właśnie o metodach, o których wspomniałam, innowacyjnych na skrzyżowaniu z tradycyjnym systemem kształcenia. Drugi obszar, taki jak to się mówi współcześnie, target, do którego chcemy dotrzeć, to są pracownicy ochrony zdrowia i tutaj chcemy przyciągnąć wszystkich Państwa z tego obszaru do uczestnictwa w naszej konferencji, bowiem udało nam się uzyskać honorowy patronat ministra zdrowia, ministra edukacji i nauki i przedstawiciele właśnie wybitni tych obszarów zarządzania będą obecni na naszej konferencji. Obydwaj panowie ministrowie potwierdzili swój udział, więc mamy nadzieję, że będzie okazja nie tylko ich spotkać, może zadać pytanie, a może nawet podyskutować. 20 kwietnia zapraszamy serdecznie do udziału w naszej konferencji, a spotkamy się w siedzibie uczelni, ulica Lotnicza 2, Elbląg, w salach dyskusyjnych naszej uczelni. Dla osób, które są zainteresowane infrastrukturą, możemy obiecać, że będzie okazja również zobaczyć nasze centra dydaktyczne, podyskutować o tym, czy w takich warunkach możemy kształcić kadry, bo myślę, że to jest absolutnie możliwe. Wymaga to tylko dużego wysiłku, koncentracji kadry fachowej, wykwalifikowanej. To i po prostu chcemy wszystkich zaprosić do nas, do Elbląga. Zapraszamy.